Naprzód!
A wieczorem hops do dzwonu. Tam już nie czekają.
Spotkajmy się w Belgaardzie.
Jak nie chlapnę sobie winka, to nie pozna mnie rodzinka.
Uporałem się z problemami Belgardu. Winnica znowu może działać tak, jak wcześniej.
Doskonale. A zatem, tym razem już oficjalnie, na mocy danego mi urzędu, przekazuję państwu prawa do winnicy Belgaard. Ufam, że będą państwo nią dobrze zarządzać.
Wspaniale. Ach, już czuję zapach dojrzewających w słońcu winogron.
Nie zapomnimy tego, co dla nas zrobiłeś. Proszę, oto nagroda.
Ale to nie wszystko. Odwiedź nas za jakiś czas. Będziemy mieli dla ciebie niespodziankę.
Nie omieszkam. Bywajcie.
Kobiety lubią łzy, mężczyźni wino.
Cześć!
Kosz na grona cięższy niż
To zajmie tylko chwilę, obiecuję.
Ukradłam bratu procę. Idziemy polować na szczury?
Przysięgam na honor! Grasantów bić, tłuc i gonić, aż po krańce księstwa!
Wisiały, wisiały, jaja uchowały.
Hej, kociaku!
Myślały głupie dziwki, że to były. Mogę coś dla was zrobić?
Hej, kociaku! Au!
Tutaj wszyscy wino i wino, a ja...
O, Wiedźmin, witaj! Miło, że wpadłeś. Mamy z Matyldą małą niespodziankę dla ciebie.
Widzę, że dogadujecie się coraz lepiej.
Fakt. Kiedy się okazało, że w sumie nie mamy się o co kłócić, zrobiło się całkiem miło.
I trochę pikantnie.
I bardzo romantycznie.
Rozumiem. Nie musicie nic więcej mówić. Cieszę się, że dobrze się wam układa.
Co to za niespodzianka? Macie jakieś potwory do ubicia?
Nie, to coś znacznie przyjemniejszego.
Wyprodukowaliśmy wino, które zdaniem najlepszych sommelierów ma szansę zdetronizować Est-Est.
Wiedźminie, to tobie zawdzięczamy ten sukces, więc jeśli się zgodzisz,
Chcielibyśmy mu nadać twoje imię.
to jak mamy je nazwać?
A co mi tam? Biały Wilk.
Dzikie i z charakterem. Pasuje idealnie.
Jeśli się zgodzisz, co jakiś czas przyślemy ci kilka butelek do domu.
Jestem zaszczycony. Dziękuję.
Nie, to my dziękujemy. Bądź zdrów, Wiedźminie.